5 czynników, które wpływają na wartość banknotów i jak na nich zarobić na banknotach obiegowych. Po pierwsze, numeracja, solidy, tak zwane solidy, banknoty jednorodne, tak jak widzicie, same jedyneczki, dwójeczki, trójeczki, etc. Takie banknoty są poszukiwane i ceny niejednokrotnie są bardzo wysokie. Niskie numery, najlepiej, żeby ta jedynka była z tyłu albo dwójka, trójka, to na pewno się zawsze sprzeda, w zależności od tej numeracji stanu banknotu. Drabinka, numeracja, czyli po kolei idzie 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Niezwykle rzadka numeracja, trafia się raz na 10 milionów banknotów, raz w serii. I coś, co wydawałoby się powinno więcej kosztować, czyli tak zwane radary, bardzo rzadko się sprzedają, dlatego piszę bardzo rzadko radary, bo ponieważ jak mam dzień, że wyceniam dużo rzeczy od Was, jestem na Instagramie, to dostaję czasami 20-30 zdjęć dziennie radarów i to takich, które na pewno się nie sprzedadzą. Musi to być radar wyjątkowy. Ten tutaj na filmie ma taką szansę. Najlepiej jakby było 3 0, 1, 3 0, taki radar jak najbardziej powinien się sprzedać. Następna, druga rzecz, przypominam, jest 5 czynników, które przede wszystkim muszą się zgrać. To jest seria na banknocie. Najbardziej poszukiwane oczywiście YA, ZA również. Nie jest to wszystko, natomiast one zawsze mogą się sprzedać drożej. Czasami DA i AB, ale wszystko emisji 9.4, o której już mówię. I tu jest klasyka, nagrałem film o serii DA 94 roku, emisji, gdzie ta czcionka rośnie, ale to jest nieistotne, tam wszystkie banknoty tak czcionka rośnie, bo to też dostaję, że tu mam destruk i tu okazuje się, że cyfry idą do góry. DA 94 rok ma szansę drożej się sprzedać, natomiast DA 2015 wysyłacie mi nagminnie, że macie tą serię i ona warta jest tylko 200 zł. I reasumując, przede wszystkim rocznik 94, emisja 94, tam padają te największe ceny, ale nie jest to gwarancja. Kolejny istotny czynnik to stan banknotu. Przede wszystkim ci najwięksi z najwyższej półki kolekcjonerzy potrzebują, zbierają tylko banknoty UNC, czyli nówki z drukarni, takie jak wiecie, czasami pachną aż jak wypłacicie z bankomatu i to z bankomatu często już nie jest banknot UNC, bo jest już jakoś pokiereszowany. Natomiast im gorszy stan, tutaj macie specjalnie tak przekoloryzowane, że tutaj widzicie pogryziony przez gdzieś tam przez koty, psy, a tutaj właśnie ten ideał i to jeszcze w solidzie. Wtedy właśnie ta cena idzie do góry, bo to takie im bardziej poniszczony banknot, to jest naprawdę bardzo ważny, istotny element całej tej układanki. No i nominał praktycznie najmniej istotny, no bo jeżeli mamy 10 złotówkę, a 200 złotówkę czy 500 złotych banknot, no to wiadomo, te największe nominały zawsze szanse mają drożej się sprzedać, natomiast też nie jest to gwarant. Jeżeli o czymś zapomniałem, to piszcie komentarze. Uzupełnieniem tego filmu jest ten odcinek, który się już Wam wyświetla, a kontakt do mnie znajdziecie w opisie. Dziękuję za oglądanie.